Siemanko, witam was bardzo gorąco i bardzo serdecznie na kanale Krzysiek. Ja jestem Krzysiek i witam was i zapraszam na kanał, tak, dwa kanały, na film z serii The Forest. Kolejny zajebisty odcinek, mam nadzieję. Moi drodzy, pytacie dużo różnych rzeczy, mówicie dużo bardzo, piszecie dużo komentarzy różnych. Pierwsze co, pozdrawiam wszystkich moich fanów, naprawdę mega was pozdrawiam. O, ptak się spalił. To na waszą cześć, ten ptak spalony, który tutaj widzicie, na właśnie waszą cześć, spalony ptak, to niech będzie taka danina moja. Dobra, ale tak na serio mówiąc, naprawdę bardzo gorąco was pozdrawiam i zapraszam was na kolejny, 32 odcinek serii The Forest. Moi drodzy, pisaliście bardzo dużo różnych komentarzy. Mamy noc, mamy lizarda, więc sobie go od razu weźmy. Pisaliście bardzo dużo różnych komentarzy, na przykład chociażby takie, że można niszczyć teraz te pnie sikierą tą najmocniejszą, jaka tylko istnieje. Ja to sprawdziłem, zaraz to sprawdzę już teraz i coś mi tutaj kłamiecie, bo nie można. Bardzo fajny również pomysł, że mogę podpalać drzewa, jeżeli się boję, żeby nie rozwaliły mi domu. Rewelacja. Chociaż muszę wam powiedzieć jedną ciekawą rzecz, że zauważyłem, że spadające teraz bale nie niszczą domu, więc mogę rozpierdzielać je bez żadnego problemu i bez stresu. No i tyle w sumie. Zobaczmy, czy mogę się przespać, bo przed chwilą jeszcze nie mogłem. Chodźmy tu, Marianie. Marian, właśnie tam. O co chodzi z tą noc? A, bo... A, już widzę. Tu jest takie ten i dopiero wtedy, jeżeli jak się to zmieni, to będę mógł... Dobra, już wszystko wiem. Wszystko wiem, wszystko wiem. Chodźmy w tamtą stronę. Moi drodzy, dzisiaj zbudujemy tutaj, ale to może jak się prześpimy, zbudujemy tutaj taką platformę, którą chciałem i dokończymy może u góry ten płot, który jeszcze jest niedokończony. Ale tak naprawdę to chciałbym troszkę pochodzić po mapie, prześpimy się, troszkę pochodzić po mapie i sprawdzić, co się nowego tam zadziało, co mamy nowego. Chciałbym spotkać tego mutanta na przykład nowego. Chciałbym zobaczyć faktyczną moc tych wszystkich kanibali, które teraz są, nowe kanibale. Te, które rzucają właśnie... A, musimy coś zjeść, możemy tak wychodzić. Czy faktycznie one mogą rozwalać? Pytanie też od widza, jaką masz wersję? Najnowszą, tam 0.28. I to tak naprawdę dzięki wam ją zainstalowałem, bo ja to bym grał jeszcze cały czas na... Ej! Uciekł. Ja to bym grał cały czas jeszcze na starej i nie wiedziałbym, jaka jest zajebista ta najnowsza. Mam pomysł, chodźmy, przejdźmy się do starej bazy, zobaczmy, czy tam coś się zmieniło. Tam zawsze było bardzo dużo kanibali, więc na pewno napotkamy na jakiegoś.
A potem może wrócimy do bazy. Wrócimy do bazy i może zbudujemy tą platformę, o której wam mówiłem. Nie rozbudowywałem jeszcze bazy. Będę to robił na pewno. Myślę, że w kolejnym odcinku już będzie troszeczkę więcej. Piszcie też, czy chcecie oglądać, jak ja buduję tą bazę, bo ja osobiście uważam, że to jest trochę nudne, ale jeżeli chcecie, to jak najbardziej możecie mi uczestniczyć w tym i możemy razem to robić. Dzisiaj na kanale, znaczy wczoraj na kanale tak naprawdę, mamy naszą bazę. Jest, stoi, nic się nie zmieniło. <clears throat> Wczoraj na kanale rozpoczęła się... Ty! Chodź tu. Ej, Marian! Wczoraj na kanale rozpoczęła się nowa seria z Fallout 4. Nowa gra. Premierę w Polsce miała 10 listopada, więc to jest naprawdę nowa gra. No i mam nadzieję, że się przyjmie. Mam nadzieję, że znajdzie swoich zwolenników na moim kanale. Oglądajcie, śledźcie. Zobaczmy, czy tu się coś zmieniło, jeżeli chodzi o tą starą bazę kanibali. O! Oż ty pizdo, skąd ty się wziąłeś? Co? Nie bądź taki jak agresywny. Słuchaj mnie. Powiedziałem ci, nie masz być... O Jezus Maria, patrzcie, patrzcie, co oni robią. Wiedziałem, że tutaj ich napotkam. Zdychaj. Ale w ogóle skąd oni przybiegli tak nagle? Jak tylko chciałem im zniszczyć ten totem. Skąd ta agresja w was, panowie? Zniszczę te wszystkie ich totemy. Czaszki zawsze się przydają. Masakra, ile oni tu ich mają, zobaczcie to. To jest jakaś... No ale tutaj jak zwykle w tej małej wiosce nic nie... Piłka to nic nie ma. Tak więc za wiele tutaj nie pozbieramy, za wiele nie znajdziemy. I uwaga, pozdrawiam po raz kolejny moich fanów. <laughs> Chcieliście dużo pozdrowień, to macie, proszę bardzo. Muzyki nie ma. Nie ma muzyki, nie będziemy tańczyć. Dużo osób pisało, żeby wyłączyć tą muzykę. Chociaż ja chciałbym tylko powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że we wszystkich odcinkach moich, dokładnie we wszystkich odcinkach, była podkładana dodatkowa muzyka. Nazywała się ona Ignossi. To była muzyka z takiego studia, które mamy dostęp na YouTubie. Jako twórcy możemy korzystać z tej muzyki. I ona była cały czas. Faktycznie zauważyliście nową, bo to była nowa, zupełnie... O fuck, patrzcie, wyrosło tutaj drzewo na środku. I nie mogę wejść do bazy starej.
<clears throat> Ale nie chcę wchodzić, bo nie widzę takiej potrzeby. Faktycznie była nowa, inna, zupełnie inny podkład. Być może był trochę za głośno, dlatego was tak irytował. No ale w tym odcinku ok, wedle waszych życzeń nie będzie w ogóle żadnej muzyki. Będzie tylko czysty, piękny The Forest. Przyszły pierwsze fanarty. Dziękuję serdecznie. Chociaż niektóre z tych fanartów, od razu mówię, moi drodzy, wrzucenie zdjęcia do jakiegoś programu graficznego mojego i zrobienie jakiegoś tam efektu, to nie jest fanart. Musicie się naprawdę troszeczkę postarać. O, tam są dwa kanibale. Obudziły się. Mało tego, oni już mnie widzą. Obiegną do mnie. Ale oni są strasznie agresywni. Ej, ej! Szybko, Marian! Co się dzieje? Chodź tu. Jeden padł. Drugi jeszcze nie. Weźmy leki. Naprawdę, jeżeli chodzi o... Weźmy sobie, załóżmy pancerz. Jeżeli chodzi o ich agresywność, to jest naprawdę, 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 naprawdę na wysokim poziomie w tym momencie. To już nie jest taki spokojny The Forest, spokojny las, gdzie można sobie chodzić, zwiedzać, oglądać. Te mutanty atakują bezlitośnie. Nie patrzą w ogóle na to, co się dzieje. Także wracając do tych fanartów, troszkę musicie się jednak napracować, bo nagrody są naprawdę bardzo cenne i to nie tylko pod względem tego, że one są, tylko pod względem finansowym również. To nie są tanie nagrody. Nikt mi tych nagród nie sponsoruje, od razu mówię. Wykładam to z własnej kieszeni, z szacunkiem pełnym do was, ale troszeczkę musicie się bardziej postarać. Nie powiem, bo przyszły dwa fanarty, które... Ej, ej. Które są naprawdę bardzo fajne i mi się podobają. No ale zobaczymy. To jest dopiero początek, dopiero zaczęliśmy. Pytacie też dużo na temat tego, do kiedy trwa ten konkurs. To jest proste. Konkurs trwa do momentu, kiedy nie będę miał 1000 subskrypcji. W tym momencie już jest 900 bodajże, albo prawie 900. Dlatego też no, czasu myślę, że pozostało około tygodnia. Tak średnio patrząc na to, co się dzieje na kanale ostatnio, to około tygodnia czasu. Pamiętajcie koniecznie o moim fanpage'u, żebyście tam weszli i ogarnęli. Lubię to. Dobra, mamy to. Tu jest chyba zejście... O, jakieś nowe ryby, zobaczcie.
Złówmy trochę ryb, bo ryby się zawsze przydają. Ej, rybo. A może to są jakieś ozdobne? Nie mogę ich łowić. Nie, mogę, ale jest nowa ryba, widzicie? Zupełnie inaczej wygląda. Dobra, nie męczmy jej. Ja w ogóle uwielbiam łowić ryby, to już wiecie zresztą. Jeszcze jedną złówmy. O, nie, po prostu są i te, i nowe. No i fajnie, bardzo, bardzo dobrze. Gra się naprawdę mega maksymalnie rozwija. Marian, co ty odpierdzielasz? Ściągnij to. Gra się naprawdę bardzo mocno rozwija i to mnie naprawdę cieszy. Ponieważ nas zaskakuje. Co chwilę zaskakuje nas czymś nowym. To pozbieramy, bo to są dość istotne kwiatki. Zjedzmy. <clears throat> Ja tylko przypomnę, że cały czas szukam ekipy do tego, żeby nagrywać GTA 5 online. Mamy już 4 osoby. Jeżeli chciałbyś do nas dołączyć, odezwij się do mnie i pogadamy i ustalimy po prostu szczegóły. Zobaczymy, czy się dogadamy jakoś. Gwarantuję wam, że ja jako no, osoba, która dopiero od niedawna nagrywa, tak? Bo nagrywam od ilu? Od półtora miesiąca dopiero. Jeszcze mi nie odjebało za przeproszeniem i myślę, że nigdy to się nie stanie. I naprawdę każdemu, który coś ode mnie chce albo pyta, zadaje pytania. Jezus Maria, ich tam jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć? O fuck. Naprawdę każdemu zawsze odpowiadam. Więc jeżeli macie jakiekolwiek do mnie pytanie, piszcie, ja z miłą chęcią z wami porozmawiam. Ale nie będziemy się tu chować chyba raczej, co? Musimy stąd wyjść. O, tu mam jakieś mięso. A spróbuję teraz, czy da się to zniszczyć. Nie da się tego zniszczyć. <clears throat> Tak samo chciałbym teraz wrócić na chwilę do bazy. O kurde, ile tu ich jest. Zobaczcie, tam jest ich trzech. O nie. Najgorsze jest to, że oni mnie widzą. Jezus Maria, jakie oni odgłosy wydają. Zaraz im przypierdzielę z tego, z dynamitu może, co? To ich hurtowo załatwię.
Nie, tak się nie da. Boże, ile tu ich jest! Z każdej strony. Spierdzielam do domu. Nie, za dużo, za dużo, za dużo. I właśnie to jest to, o czym wam mówiłem, jest po prostu ich za dużo teraz. Gra robi się naprawdę bardzo niebezpieczna. Nie można jeszcze zmienić... Nie, nie można, nigdy nie można było. Nie można zmienić sobie poziomu trudności, no ale nie chcemy tego robić. Można wejść w tryb vegan mode. To mówiłem wam ostatnio w mikołajkowej... Ej, Marian, w mikołajkowej odsłonie. O, tam jest kolejny, a nawet ich dwóch. I zauważyłem też, że oni bardzo daleko widzą. Tak nie było też wcześniej. Bo wcześniej... Ej, otwórz to. Bo wcześniej... Pewnie przyszli za mną, oczywiście, bo jakby nie. Dobra, podpalmy te drzewa, które nas wkurzają. Albo nie, te możemy złupać. Poczekajcie, może złupmy je. Stoi tam pipa. Zamknij się. Złupmy ją w tą stronę. I sobie zaraz schowamy do naszego magazynu. Dobra. O. Fajnie? Fajnie. Tu mam jeszcze cały wolny pojemnik. Ej, ja nie chcę tego. Zostaw to, Marian. Muszę zrobić w ogóle naprawdę tutaj porządek. Ostatni odcinek nazywał się Porządek w bazie, a dużo jeszcze zostało do zrobienia przez ten save. Ej! Wlaz... Kurwa, jest tam u góry. Sorry, jest tam u góry. Skoczy tutaj? Nie wiem, czy skoczyła tu? Oż ty cipo. No tak, te drzewa są konieczne. Musimy je naprawdę usunąć, bo to jest tylko i wyłącznie zwiększamy niebezpieczeństwo w naszej bazie. Dobra, tamto mamy usunięte. Usuniemy już może jeszcze jakieś. Cały czas czekam na tego nowego mutanta z wielką niecierpliwością. Mam nadzieję, że w końcu przyjdzie do mnie. Nie to Marian. Tutaj. Dobra, łupaj. O, słyszę, jak wzywają.
Na szczęście jeszcze nie mają takiej mocy, żeby przechodzić przez ten mój mur. No, chyba że wskoczą na drzewo. No, a to już robią. Czy my już nie mamy miejsca nigdzie? Tu mamy jeszcze jedno miejsce na jedno drewno. Dobra, Marian, weź te, bo to po prostu mi tylko przeszkadza. Trzeba to ustawić gdzieś tam. A tu nie przyjedziemy. Trzeba to ustawić gdzieś z boku, bo to mi tylko przeszkadza po prostu. Okej. I tu mamy jeszcze jedno sanie. <clears throat> Dobra, i tu mamy dwa te. Ale może zmieścimy tylko jeden. Tak więc tu go odłóżmy i będziemy... O, tam się coś pali! O, suka się pali. Dlaczego ona się pali? Pewnie jak spalę na przykład drewno, to po prostu drzewo, to ono nie będzie możliwe do wykorzystania. A nie, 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 nie tak. Musimy zbudować jeszcze ten. Nie wiem, jak to nazwać. Magazyn na drewno. Bo szkoda, żeby tych drzew nie wykorzystywać potem. Long holder? Tak, to będzie to. Zmieści się tu? Ło! Ona tańczy dla mnie, było przed chwilą. O! Mam parę patyków. Mam, ale patyki zawsze tutaj było pełno, więc bezproblemowo. To nie daje mi patyków. Muszę w końcu tą łódkę tutaj wprowadzić, bo ostatnio jak w nią wypłynąłem, to nie mogłem potem wpłynąć z powrotem do swojego portu. Dobra, mamy, czyli mamy miejsce na kolejne 6 bodajże, tak? Tu mamy jeden. Dobra, i teraz możemy to drzewo, te trzy drzewa właściwie tutaj musimy ściąć. Czekam cały czas naprawdę z wielką niecierpliwością na nowego mutanta. Ponoć jest mega. Tu mamy kolejne. To drewno, no moi drodzy, przyda mi się do budowania piętra. Ej, co to było? Do budowania piętra i do rozbudowy dalszej bazy.
Tak się zastanawiam, czy nie zrobić jakiegoś takiego krótkiego, fajnego konkursu, w którym będzie można wygrać, no dla niektórych myślę cenną rzecz, no mianowicie mojego save'a z gry, żeby mieć właśnie taką bazę, bo naprawdę wymaga to dużo pracy, żeby coś takiego zbudować. No i co? A gdzie resztę schowamy? Musimy, nie wiem gdzie zrobić to. Może tutaj po prostu taki, o właśnie, może tu zbudujmy kolejnego. Obróćmy go w drugą stronę. Będzie można przejść. Za mocno. Jeszcze trochę. O właśnie. Będzie możliwość przejścia i będzie to w miarę jakoś ładnie wyglądało nawet. Dobra. Jeszcze potrzebujemy trochę patyków. Maria nie ma siły, daj mu się napić. A, nie to, co ty robisz? Najpierw trzeba to zbudować. Tu jeszcze mamy jakieś te, tylko że pewnie rozwalę sobie. Mogę to jakoś naprawić teraz. To jest nadal za mało. Jeszcze tu, tu. A moi drodzy, pisaliście też, że jest jakiś problem niby z mikrofonem. Nie, nie ma żadnego problemu. Zróbcie sobie po prostu ciszej albo głośniej. Jest wszystko naprawdę bardzo dobrze, jeżeli chodzi o mikrofon. I tutaj, no, nie uwierzę wam, że jest inaczej. <laughs> A nie uwierzę, ponieważ akurat na tym się troszeczkę znam i robiłem dużo rzeczy, jeżeli chodzi o różnego rodzaju właśnie wokale i tak dalej, więc dobra, mamy to. Więc tutaj jest akurat wszystko dobrze. Ej. Dobra. Tu mam jeszcze jedno i tu mam jeszcze jedno. Musimy też wyjść poza bazę, bo te wszystkie drzewa, które są blisko bazy, one na nie włażą i skaczą po prostu. Dobra, jak można niby rozwalić ten? Faktycznie słychać, jakby się coś rozwalało, ale zobaczcie, absolutnie nie ma żadnej reakcji tego pnia. Mogę tak uderzać, nie wiem, godzinę? Dwie? Trzy? No nie da się. Drogi widzu, napisałeś mi o tym, że można to zrobić. Chciałbym, żebyś mi powiedział jak, bo jak widać same uderzenia nie pomagają absolutnie w tym. Musimy coś zjeść, bo zaraz umrzemy.
Dobra, chodźmy teraz na drugą stronę, zrobić to, co planowałem już wcześniej. Zrobimy projekt. Mianowicie na tym drzewie, które tutaj jest, chcę zrobić platformę. O tam. Nie w tą stronę, musi być w tą stronę. O. I tutaj połączymy to wszystko jednym wielkim mostem. O, tam latają debile. Dobrze, moi drodzy, to był 33. odcinek serii The Forest. Mam nadzieję, że się podobał. Ja nagrywam dalej na kolejny 34 już z serii The Forest. Nowa seria na moim kanale Fallout 4. Serdecznie na nią zapraszam i widzimy się już za chwilę w kolejnym odcinku serii The Forest. Dzięki, że oglądaliście. Naprawdę bardzo dziękuję. Bardzo Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.